Witamy w kolejnym odcinku ZSE News.
Witamy w kolejnym odcinku ZSE News. Razem z całą szkołą 17 lutego z okazji Dnia Zakochanych będziemy mieli okazję uczestniczyć w koncercie walentynkowym.
Pomysłodawcą tego przedsięwzięcia jest pani Alicja Golik.
2 lutego odwiedził nas pan Sławomir Grzebień, prezes zarządu Schrack Technik Polska, z którym nawiązaliśmy współpracę.
Cieszymy się bardzo, że nasza szkoła może się ciągle rozwijać.
Niedawno zaczęła się faza pucharowa naszego turnieju Ligi Legend. Już odbyły się dwa mecze, a kolejne będą grane na dniach.
Wszystkim graczom życzymy powodzenia oraz tego, żeby jak najszybciej wyszli z tej gry.
Dziękujemy wszystkim osobom, które zgłosiły się do konkursu z języka angielskiego Fox. Mamy nadzieję, że przeczytacie wszystkie anglojęzyczne utwory z łatwością i je zrozumiecie. Powodzenia!
Powodzenia! Konkurs Moje Pasje ma za zadanie pokazać różne pasje uczestników oraz to, w jaki sposób spędzają czas w domu.
Konkurs kończy się 30 kwietnia, jednakże zgłoszenia przyjmowaliśmy do 9 lutego.
Tak, zacząłem się przygotowywać do matury, korki z matematyki, angielskiego, no i streszczenia z polskiego.
Przygotowania idą dobrze. Cały weekend coś tam się robi do tej maturki z matmy, z angielskiego, z Polaka. No, jakoś to wyjdzie, nie?
Całkiem dobrze, przygotowuję się, mam korepetycje, uczę się w domu, więc myślę, że tak spokojnie przede wszystkim.
Z angielskiego obstawiam, że będzie około 80-90%, z rozszerzenia też mam nadzieję na taki wynik. Z polskiego oby zdać i z matematyki liczę na jakieś 60-50%, coś takiego.
Wyniki obstawiam dobrze, no bo jednak się przygotowuję i staram się, więc na marne moja praca nie pójdzie, nie? Stresik jako taki teraz jest, ale wydaje mi się, że stres dopiero będzie przed samym wejściem do sali.
Czy się stresuję? Stresuję się reakcji moich rodziców, jak ich zawiodę ewentualnie, ale samą maturą nie do końca. Dwa rozszerzenia, angielski i matematyka.
Z rozszerzeń piszę tylko angielski.
Piszę dwa rozszerzenia z matematyki i z języka angielskiego.
To chyba porad nie ma, trzeba się po prostu skupić, uczyć, przykłożyć i jakoś to będzie.
No teraz, żeby na pewno się przygotowywać do tej matury, jak jest jeszcze czas. No i żeby nic nie odwalić, żeby nie ściągać i tak dalej podczas pisania maturki.
No, to jest dosyć zależne od tego, jak napiszę maturę, bo jeżeli nie zdam jej, no to idę kopać rowy koło ZSE, a jak nie, no to lecimy na psychologię chyba.
Raczej nie, pójdę w coś innego, jeżeli dobrze pójdą mi matury. Jednak nie wykluczam, że w przyszłości może wrócę do zawodu.
Jak myślicie, czym była i z czego była wykonana najdroższa walentynka na świecie? Otóż była ona wykonana z czystego złota, brylantów oraz szmaragdów. Była ona podarowana w pudełku z futra norki i było to zaaranżowane przez jednego z greckich miliarderów.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku ZSE News.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku ZSE News.